Czy morsować możemy tylko w wodzie?
Gdzie leżą granice w kontakcie z zimnem?
Jakie są sposoby na przywracanie ciepła?
Czy łatwo przekroczyć granicę z zimnem?
Po odpowiedzi na te pytania odwiedzę 22. Zlot Morsów w Mielnie, a w szczególności
miasteczko Valerjana Romanowskiego.
W dużym stopniu stawiam na edukację, aby pokazywać, jakie możliwości mamy w kontakcie z zimnem i czy mamy większą wiedzę, tym ten kontakt może być bardziej różnorodny. Możemy morsować na różne sposoby, w sposób dynamiczny, klasyczny, sportowy, nawet wyczynowy. Ale też uważam, że przyszłość nie jest tylko w kontakcie z lodowatą wodą, ale też zimnym powietrzem, dlatego że ten bodziec jest bardziej łagodny, bardziej dostępny i może być na co dzień.
Do lodu pierwszy. Takie morsowanie pierwszy raz.
I jak?
No emocje. Dobrze się czuję.
Z rana wstajemy, możemy wyjść na krótki spacer z psem w takiej wersji rozebranej w podkoszulku, czy nawet w sandalach, bo aby optymalnie mieć korzyści z zimna, to tego zimna musi być więcej. To zimno musi być na co dzień. Uważam, że może być niewystarczające mieć kontakt z lodowatą wodą wyłącznie raz w tygodniu, bo jak mamy na co dzień, śpimy w nocy w zimniejszym pomieszczeniu, wychodzimy na spacer w wersji rozebranej, to ten czynnik stresowy jest na tyle częsty, że później nasz umysł zaczyna się adaptować do tego stresu i już na to bardzo nie zwraca uwagi. I w ten sposób ta aklimatyzacja organizmu do zimna zachodzi dużo szybciej i mamy dużo większe i korzystniejsze efekty.
Dobrze się czuję, tylko tyle, że się to trzęsę, no nie mogłam herbaty wypić.
Przygotowujecie sobie miejsce do leżenia, kładziecie śpiwory, wykładacie poncho, ręcznik i luźne skarpety, jeżeli są.
Wiele osób analizuje, gdzie są te granice, ile możemy wytrzymać w wodzie i dlatego prowadzimy takie zajęcia długiego morsowania w asyście ratowników medycznych, gdzie osoby przybywają do stanu hipotermii, aby mogli zdefiniować te zagrożenia.
Super! Naprawdę! Zapraszamy!
Bo później podczas takiego kontaktu codziennego i bez zabezpieczenia będą w stanie zdefiniować, gdzie jest to zagrożenie, to jest jedno, ale też będą rozumieć, jak wyglądają objawy wychłodzenia organizmu i hipotermii i będą wiedzieli, jak pomóc osobie w takim stanie. I uważam, że to jest istotne, aby nie unikać za wszelką cenę sytuacji, które mogą doprowadzić do hipotermii, ale bardziej rozumieć te procesy, bo stopień wychłodzenia jest zależny od wielu czynników i może nastąpić bardzo szybko.
To po co robię? Po to, żeby zobaczyć, gdzie są granice mojego organizmu. Chciałem spróbować. Jak to jest?
A jak się teraz czujesz?
A teraz zimno. Okropnie zimno.
Żeby osiągnąć korzyści, większe korzyści, to uważam, że ten kontakt zimny musi być nawet codzienny, że to być w pewnym sensie taki styl naszego życia, ale też trzeba pamiętać o regeneracji. Regeneracji termicznej, regeneracji psychicznej, jak i fizycznej. Więc jak najbardziej też zachęcam do dogrzewania się na przykład w saunie. I często jest tak, że ja na dworze zimą chodzę w podkoszulku, a w pomieszczeniu chodzę w szapce i w bluzie. Aby pozwolić organizmowi się zregenerować, w dużym stopniu to jest też regeneracja psychiczna. Mamy wiele metod, aby powrócić do tej normotermii, do właściwej temperatury po morsowaniu. Jeżeli jesteśmy intensywnie wychłodzeni, to wskazane są metody, które są jak najbardziej bierne. Wejście do ciepłego pomieszczenia, wejście do śpiwora i wygrzanie się w śpiworze. Jeżeli wychodzimy z wody i nie jesteśmy intensywnie wychłodzeni, to możemy wejść do ciepłej bali czy do sauny, czy nawet dodać do tego wysiłek fizyczny. Więc wszystko zależy od tego, jak bardzo jesteśmy wychłodzeni. To jest taka zasada. Czym bardziej jesteśmy wychłodzeni, tym powinniśmy ostrożnie podchodzić do organizmu i pozwolić, albo organizm w wolniejszym stopniu doszedł do tej właściwej temperatury. Więc wtedy niewskazany jest wysiłek fizyczny, jakieś tam pocieranie skóry, wykonywanie jakichś tam ćwiczeń, więc całkowita bierność w pozycji leżącej, takie podejście jest najbardziej właściwe.
Tak, mam taki plan, żeby jutro znowu chodzić. Nie, dobrze się czuję.
Okej, dobra.
Wiadomo, no po wyjściu jest takie dziwne uczucie, ale później przechodzi i jest dobrze.
Było ciężko chwilami. Wychłodzenie konkretne, cały zdrętwiały.
Zadowolony jesteś?
Zadowolony pewnie.
A po co to zrobiłeś?
Dla samego siebie, z ciekawości, jak to jest w tym stanie. Kolejne doświadczenie. Super.
Jutro na pewno wejdziemy. Nie wiem, może spróbuję zrobić chociaż jednego reseta w lodzie.
Mało jest, przynajmniej moim zdaniem i tego, co ja na studiach miałem, mało było takich zagadnień stricte, jak ten człowiek się zachowuje, wchodząc w tą hipotermię, jak potem z niej wychodzi, jak to wszystko, jak te mechanizmy takie, nazwijmy to, pośrodku działają. Nas uczą tego, jak już musimy kogoś ratować. Natomiast zanim my musimy kogoś ratować, jest dużo tego czasu, w którym organizm sobie sam radzi. No my się na tego typu eventach ratownicy, którzy nie mieli z tym styczności wcześniej, faktycznie zyskują taką wiedzę, jakby takie dodatkowe doświadczenie, co się dzieje pomiędzy, zanim oni jeszcze zostaną wezwani. Tego na studiach raczej, jeśli jest poruszane, to tak w niewielkim stopniu. To jest tak nazwane tutaj przez organizatorów, że to jest jakby do stanu hipotermii, bo wiadomo, że my tu nie pozwalamy tak naprawdę stricte wejść w ten stan hipotermii, to jest jakby dojście do niego. Natomiast, no mówię, każdy jest z tych ludzi, z którymi tu rozmawiałem, jest ciekaw, jak to jest, jak się będzie czuł, jak się ten organizm będzie zachowywał. No bada, sprawdza siebie. Takie zdobywanie doświadczenia w obydwie strony idzie troszkę.
Przede mną pierwsze dłuższe morsowanie. Myślę, że mam w sobie spokój, chociaż trochę jest stresujące, że jestem tutaj na forum, to na pewno, ale morsuję od 4 lat raczej dynamicznie. Inspiruję się również tym, co robi Valerjan. Dynamicznie, czyli resety, raczej krótko w wodzie, jakieś wiadra. Ostatnio wzięłam udział z Valerjanem w miesięcznym takim wyzwaniu, codziennie w grupie zlecał jakieś zadanie. Wykonałam wszystkie, jedno zamieniłam sobie, ale najtrudniejsze były te najmniej efektowne i właśnie takie najmniej oczywiste, czyli na przykład ręka w lodzie. Dlatego mam trochę obawy, widząc tutaj 50 kg lodu, tyle co ja w sumie ważę, ale <laughs> mam otwarty umysł na to, co się wydarzy i no i co, zaczynamy.
Sama hipotermia, no to jest, powiem tak książkowo, ona jest regulowana, tak? Jest w zakresie od tylu stopni do tylu stopni to jest hipotermia łagodna, potem jest taka umiarkowana, potem hipotermia głęboka. I powiem szczerze, że jeśli chodzi zwłaszcza tutaj o takie osoby, które już długo się w to, nazwijmy, bawią, No, książka ma się nijak do tego, jak to wygląda w rzeczywistości, tak, bo to, co jest opisane w książce przy temperaturze w danym zakresie temperaturowym, tutaj u ludzi no niekoniecznie tak to wygląda. Są zdecydowanie bardziej zaadoptowani do tego. Zdecydowanie dłużej potrafią wytrzymać w takim zimnym środowisku, bo no nie wiem, jak ja się uczyłem, jak ja słyszałem, na przykład jak się wpadniesz do wody o temperaturze kilku stopni, no to po kilku minutach jest po wszystkim. Tak? A tutaj się okazuje nagle, że ludzie potrafią 6 godzin w takiej wodzie siedzieć z lodem. To, czego uczymy się w książkach, to jest zapisane, oczywiście ma to zastosowanie do pewnej tam grupy ludzi, natomiast ludzie, którzy ćwiczą, no tak samo ze sportowcami, no wiadomo, nie każdy będzie od razu biegał szybko, nie będzie robił czasówek, im ktoś więcej ćwiczy, tym to wszystko inaczej wychodzi.
Nie, myślałam, że będzie mnie coś bolało, ale w sumie to tak trochę mi się kręci w głowie.
W tym roku na zawodach w Sopocie, które się odbyły w tamtym tygodniu, ponad 6 godzin, 6 godzin tam chyba 8 czy 12 minut siedzieli, dwóch chłopaków siedziało i to nie wyszli z wody dlatego, że postanowili, że już wychodzą, a nie dlatego, że musieli wychodzić. Ich organizmy nie były wychłodzone na tyle, że my jakby zalecilibyśmy już wyjście z tej wody, czy wręcz byśmy ich nakazali. Także oni mogli jeszcze dłużej siedzieć, ale doszli do wniosku, że to 6 godzin wystarczy, no bądźmy szczerzy, 6 godzin siedzenia w bezruchu może też zmęczyć. To, jak długo ludzie mogą przebywać w zimnej wodzie, w zimnym otoczeniu generalnie, bo morsowanie nie jest jedynie przebywanie w wodzie. Niektórzy morsują w lodzie, niektórzy morsują tak zwane morsowanie na sucho, czyli wchodzą na przykład w góry ubrani tylko w jakąś tam bieliznę, powiedzmy termiczną, krótką. To są różne morsowania. I to, jak długo ten organizm jest w stanie wytrzymać, jest zależne od kilku czynników. No ale przede wszystkim to jest jakby ta świadomość, wiedza, przygotowanie i wytrenowanie. Te osoby, które długo przebywają, ćwiczą to, no to tak samo jak sportowcy osiągają w tym lepsze wyniki, możemy to tak nazwać. Z naszego doświadczenia takiego z pogotowia ratunkowego, osoby bezdomne są bardzo adoptowane do warunków takich i naprawdę czasem jesteśmy w szoku, że taka osoba bezdomna ma temperaturę około 30 stopni, to już naprawdę bardzo nisko i ona z nami normalnie rozmawia.
Bo będąc w wodzie, czułeś, że woda jest zimna, czy teraz bardziej czujesz?
No, najbardziej teraz mi jest zimno.
No, widzimy, że teraz poprzez drżenie mięśniowe organizm też zaczyna też po części mieszać tą krew obwodową z tętnami i dlatego mamy takie poczucie zimna.
Chyba się nie spotkałem jeszcze z tym, żeby przyszła osoba z ulicy, taka powiedzmy, która nigdy nie miała styczności, nie próbowała wychładzania swojego organizmu, żeby ona podchodziła do takiego morsowania do tego stanu hipotermii, tak jak to jest tutaj nazwane, tak? Czyli takie osoby raczej do takiego czegoś nie dochodzą. To stopniowo się robi.
Które już wiedzą, czym to się je, jak to wygląda, jak organizm się ich zachowuje, one chcą spróbować wtedy właśnie, jak długo mogą być w tej wodzie, w tym zimnym otoczeniu i one jakby podejmują tą próbę. Takie osoby, które jeszcze nigdy tego nie robiły, to no raczej do tej hipotermii się no nie morsują z nami. Jak organizm wraca do tego, żeby się dogrzać? No organizm sam jakby ma swoje mechanizmy termoregulacji. Jeśli nam jest gorąco, pocimy się, żeby się organizm nie przegrzał, tak jak nam jest zimno, to głównie drżenia mięśniowe, tak? To jest taki mechanizm, który jest najbardziej widoczny na zewnątrz. Drżenia mięśniowe powodują to, że nazwijmy to tak kolokwialnie, się rozgrzewamy. Jest cała masa jakby takich mechanizmów wewnętrznych, centralizacja krążenia, która pomaga też w tym, żebyśmy się nie wychłodzili za bardzo, czyli krew w kończynach, w rękach, w nogach, to krążenie jest o wiele mniejsze, praktycznie może nie jest ono zatrzymane, ale to krążenie jest bardzo takie spowolnione. Ta krew, która jest tutaj w tkankach bardzo blisko jakby tego kontaktu z zimnem, blisko skóry, nie krąży po organizmie tak z taką intensywnością, jak ta krew, która krąży nam tutaj w centrum tak zwanym. Więc jakby to są takie mechanizmy obronne organizmu, które zapobiegają wychładzaniu i pomagają jakby jego ponownym ogrzaniu się.
Ja jestem już po długim morsowaniu do hipotermii. Jestem zaskoczona, że tak szybko zaczęłam się dobrze czuć. Czuję się świetnie. Jestem zaskoczona, że nie bolały mnie w ogóle ręce i nogi, a na to się w sumie nastawiałam. Były dwa momenty, może mniej przyjemne, kiedy zaczęło mi się kręcić w głowie tuż przed wyjściem i kiedy wyszłam z wody, leżałam już w śpiworze, wtedy dopiero spadła mi jeszcze temperatura i zrobiło się naprawdę zimno, ale jestem pozytywnie zaskoczona, że tak gładko to wszystko poszło. Jak było?
Dlaczego morsujemy? Gubimy celulit, robimy się piękne.
Morsuję ze względów zdrowotnych.
Dla przyjemności.
Daje mi wolność.
Przede wszystkim mniej choruję.
Dużo lepiej się czuję.
Każde wejście do wody jest jakimś pokonaniem moich barier, moich ograniczeń.
Dla sprawdzania własnych granic i poszerzania ich.
I pokonałam swoją chorobę łuszczycę.
Morsujemy dla zdrowia.
Bo daje mi to dużą odporność.
Szczęście.
Dla uśmiechu.
Kochajmy życie.